Cześć kochani, tu Agata z Życie Cię Kocha. Zacytuję dzisiaj poetę. Oto potwierdza się to, co wiedziałem, nie chcąc uwierzyć. Może troszkę przedwcześnie ci się wydaje, że to cytuję, ale pewnie czujesz w kościach jakiś przełom, jakiś dopływ innej energii, jakieś odpuszczenie czegoś, co wydawało ci się, że potrzebujesz, a okazało ci się, że żyjesz bez tego. Może od czegoś się uwolniłeś. Może coś wygląda inaczej, niż ci się wydawało, że jest. A chciałam dzisiaj ci powiedzieć, jak możemy troszkę sobie ułatwić w tych czasach przełomu, jak możemy zrobić to lżej, z mniejszym oporem. I właśnie na początku dlatego zacytowałam poetę. Oto potwierdza się to, co wiedziałem, nie chcąc uwierzyć. Więc w samym tym cytacie jest opór. Wiedziałem, ale nie chciałem uwierzyć. Więc spójrz na to, co wiesz. Nie z zewnątrz, tylko z siebie. Co intuicyjnie wiesz. I uwierzmy w to. Uwierzmy w to wszystko. Nie próbujmy siebie przekonywać i całego świata, że jest inaczej niż jest. Nie oszukujmy sami siebie. Będzie nam łatwiej w tych czasach wielkiego, wielkiego przełomu, kiedy troszkę zmienimy siebie, zmienimy nasze życie i za nami pójdzie reszta świata, a może z nami pójdzie reszta świata, nie za nami. Nie będziemy z siebie robić aż takich pionierów, prawda?
Także, kochani, dzisiaj, teraz zobacz, jaka jest Twoja prawda. I nie wiedz to teoretycznie, nie przewiduj na podstawie tego, co jest. Tylko uwierz. Uwierz, że to, co wiesz, nie wiesz tego bez powodu, że tak jest, tak po prostu jest. I wszystko, co robisz wbrew temu, co czujesz, robisz tak naprawdę wbrew sobie. I czy cię to zbliża do jakiegoś celu, czy kierunku, w którym zmierzasz? No chyba nie. Chyba uciekanie od tej prawdy dla potwierdzenia rzeczy, które są znajome, są naszą tożsamością, tym, co nam się wydaje, że jest, ale nie są prawdą. Oto potwierdza się to, co wiedziałam, nie chcąc uwierzyć. Patrz, jak się potwierdza. Patrz, co się dzieje i poklep się po ramieniu, pogłasz się po głowie, bo bez ciebie, bez twojej zgody to by się dla ciebie nie stało. Nie byłabyś, nie byłbyś tego częścią. I to nie jest takie proste, ja wiem, ale staje się coraz łatwiejsze. Jesteśmy świadkami, jesteśmy uczestnikami i możemy naprawdę wiele. Kocham Cię.